Nosorożcu. Nosorożcu, zbudź się. Nosorożcu, wyprał już twoje nieskazitelne kalwinki Kalnsteiny. S L P kosztuje już ponad złotówkę.
Co, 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 co? A, cześć! Witajcie, piękni widzowie. No tak, miałem wam nagrać poradniki do Axie. Axie Infinity to gra podobna do Pokemonów, w której możesz zarabiać prawdziwe pieniążki. Jak chcesz wiedzieć więcej, to oczywiście zapraszam na Discorda. Tam mamy kanały informacyjne na ten temat. Wpadajcie też na streamki codziennie o dwudziestej, link w opisie. Jak chcecie wiedzieć dokładnie kiedy, to powiadomienia również daję na Discordzie. Przejdźmy jednak do meritum. Pokażę wam teraz, jak założyć portfel Ronin, a potem powiem o czymś bardzo ciekawym. Co to w ogóle jest portfel Ronin? Jest to ogólnie portfel, który jest nam niezbędny do gry. Dzięki temu pracodawcy będą w stanie wypłacić nam nasze zarobione butelki. Aby założyć portfel, udajemy się na stronę skymavis kropka com slash wallet. Tam pobieramy odpowiednią wtyczkę do naszej przeglądarki, a potem pojawia się nam taka ikonka od nowego rozszerzenia, jakim jest oczywiście nasz portfel Ronin. Klikając tę ikonkę będziemy mogli sobie wchodzić na nasz portfel. Ale najpierw musimy tam założyć nasz własny adres. Oto jak to zrobić. Klikamy Get Started. Potem wymyślamy hasło. A potem generowany jest dla nas tak zwany seed phrase, czyli szereg słów, dzięki którym tylko my będziemy mieć dostęp do naszego konta. Podkreślam, że bardzo, ale to bardzo ważnym jest oczywiście zapisać sobie gdzieś ten seed phrase, bo jak go utracicie, to będzie tragedia. Potem jeszcze logowanko poprzez nasz seed phrase, wpisujemy słowa, które występują pod odpowiednim numerkiem. I voila! Mamy nasz własny adres portfela Ronin. Axie Infinity istnieje już ponad trzy lata i odniosło spory sukces, choć, tak jak mówią jej twórcy, jest dopiero w początkowym stadium.
Wraz ze wzrostem popularności Axie, tego typu gier na rynku pojawiać się będzie coraz więcej. Jedną z tych obiecujących jest N F T eleven kropka i o. Ciągle śledzę tę grę, bo po pierwsze mam kontakt z jej deweloperami, a po drugie dostaniemy prawdopodobnie od nich sporo wsparcia na start. Jeśli jesteście zainteresowani losami tego projektu, to w opisie zostawiam wam link do A M A, czyli bardzo długiego wywiadu z jej twórcami, który przeprowadził mój dobry znajomy Soltos. Zajmuje się on ogólnie grami Play to Earn, także warto śledzić jego kanał. Także co tu dużo mówić. Dla zainteresowanych wywiad w opisie i miłego seansu. Ja się tymczasem żegnam, zapraszam dzisiaj o dwudziestej na streamka i całuję w cyc.